Serwus, tu Remus. Opowiem Ci dzisiaj o problemie jednej z firm, który wiąże się z pompami centralnego smarowania. Dziś będzie mowa o aplikacji u klienta z branży metalurgicznej. Konkretnie chodzi o prasę hydrauliczną w zakładzie produkcyjnym profili stalowych. Klient zgłosił się do nas, ponieważ używane przez niego pompy centralnego smarowania zbyt szybko się zużywały, mniej więcej w ciągu 2-3 miesięcy. W takich przypadkach trzeba działać sprawnie i z rozwagą. Wymiana wszystkich pomp byłaby bardzo kosztowna. W związku z tym u klienta pojawi się jedna nowa pompa, natomiast reszta trafiła do nas. Lada moment będziemy mieć dla klienta raport z diagnozy i wówczas on podejmie decyzję o ewentualnym serwisie. W REM działamy kompleksowo, dlatego doradziliśmy klientowi także w zakresie sposobu eksploatacji pomp. Przede wszystkim odnosi się to do zmiany smaru na wyższej jakości produkt oraz reżim aplikacji. Nie tylko dobieramy produkty pod Twoje potrzeby, ale również podpowiemy Ci, jak przedłużyć żywotność maszyn i urządzeń. Wejdź na www.rem-elbląg.pl i zapewnij swojej firmie najbardziej wydajny system centralnego smarowania.